Co powinny służby zrobić? Służby powinny przede wszystkim odzyskać te nagrania. To jest pierwszorzędna sprawa. Po drugie, powinny ustalić, kto jeszcze jest dysponentem tych nagrań. Po trzecie, ustalić możliwe skutki tych nagrań, w sensie kto może podlegać szantażowi. No i po czwarte, powinny te osoby, które ewentualnie mogą podlegać szantażowi, a pełnią jakieś funkcje publiczne, zostać odsunięte od tych funkcji publicznych. To jest plan minimum, naprawdę, dla służb. No a reszta w rękach prokuratury, jeżeli gdzieś doszło do przestępstwa, pedofilii czy czegoś takiego, no to oczywiście już prokuratura wkracza i robi swoje. Natomiast te podstawowe cztery punkty są w interesie polskiej racji stanu i one moim zdaniem, według moich informacji, nigdy nie zostały wypełnione. Jest to przerażające po prostu.
Reset Obywatelski.